Cyk, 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 proszę Państwa, otóż jest godzina dziewiąta zero dziewięć i jak to się pięknie mówi, jak przedwojenne pociągi, punktualnie rozpoczynamy naszą wyjątkową dzisiaj rozmowę. A dlaczego wyjątkowa, to za chwilę powiem, w ramach Salespresso, czyli porannych rozmów o kawie. Jak mówiłem o wyjątkowości rozmowy, to z całą pewnością miałem na myśli gościa, bez którego nie można rozmawiać. Znaczy w moim przypadku można, bo jak wiadomo jestem od milczenia, więc wyobrażam sobie taką audycję, natomiast standardowo jednak jest potrzebny ktoś. A tym kimś jest?
Kamil Grzesikiewicz.
No właśnie. I wy, drodzy słuchacze, jakby się fajnie można było kiedyś powiedzieć radiosłuchacze, no ale słuchacze i widzowie też może, nie wiecie, Kamil jest bardzo wyjątkową osobą w naszej organizacji, dlatego sobie, Kamil, postanowiłem zostawić cię, jeśli mogę tak powiedzieć, na koniec tego sezonu. A wyjątkowość Kamila polega na tym, że w zasadzie najważniejszym jego zadaniem, misją, wizją i halucynacją jego osobowości są liczby, a dokładnie pieniądze. Prawda? Tak można powiedzieć. Gdyż jesteś naszym tutaj macherem zarządczym od, właściwie w grupie całej finansowej, od finansów, prawda? Od kontrolingu, zarządzania finansami, straszenia nas, płacenia i niepłacenia. Można tak powiedzieć?
Tak, tak, można.
No właśnie, dyrektor finansowy, jak widzicie, lubi odpowiadać pytaniami zamkniętymi, dlatego ja zadaję pytania zamknięte. Dobra, ale tak naprawdę, Kamil, zaprosiłem cię dlatego, że oprócz tego, że jesteś finansistą, to masz za sobą ogromny bagaż doświadczeń też biznesowych po stronie handlu, klient, rozmów z klientami i biznesu, a jednocześnie masz optykę taką finansową, której to optyki często brakuje nam handlowcom, tak? Znaczy, bo my myślimy trochę inaczej często niż ludzie po drugiej stronie. I pomyślałem sobie, że w związku z tym wykorzystam cię jako taką wisienkę na koniec, żeby trochę zobaczyć, czy twoja perspektywa fuck-upów, bo przez ten sezon nie gadam o, o fuck-upach, jest perspektywą trochę bliską na przykład mojej perspektywie. Dobra, to koniec tego monologu, ja wiem, że on był długi, ale to tylko na początku. Czy jesteś w stanie, mój drogi kolego, na początku podzielić się z nami jakimś swoim na przykład fuck-upem yy, z, z jakichś przygód handlowych?
Tak, tak, jak najbardziej. Też jeżeli mogę, to chciałbym opowiadać nie tylko o fuck-upach tak z poziomu liczb, ale też chciałbym nadmienić, że zdarzało mi się w swoim życiu sprzedawać i to na różnym polu. I też podzieliłbym się tego typu fuck-upami.
A, super.
A później oczywiście przeszedłbym do tych rzeczy, które z mojej perspektywy są bardzo ciekawe, jak właśnie kwestie liczbowe, czy też rachunek marżowy. I szerzej bym o tym opowiedział, ale jak najbardziej są takie przykłady z mojego życia sprzedażowego, Eee, znaczy mogę powiedzieć o takim fuck-upie, który uważam, który najbardziej mi ciąży.
To dawaj, to dawaj.
Eee, I takim był chyba, z, z, wynikał ze złej interpretacji e, całego tego przedstawienia sprzedażowego, które się odbywało. I notabene brałeś w tym udział, e, chciałem ci powiedzieć, ale byłeś tam bardziej gościem, a my byliśmy z, z, z innym kolegą, z Łukaszem Grabowskim w Centrum Zdarzeń.
O. Okej. Moja ulubiona forma.
I żeby było jeszcze bardziej tak, e, tak może nie tyle co dramatycznie, ale że taka piękna aura sprzyjająca, to to się odbywało w Paryżu.
No, pamiętam.
I dla mnie to było tyle bolące z tego tytułu, że dotyczyło to klienta, co do którego mam bardzo duży sentyment i bardzo wiele mu zawdzięczam. Bo taka moja prawdziwa droga, droga sprzedażowa, czy też droga kontrolingowa zaczęła się właśnie w tej firmie, której nazwę zaraz wymienię, ale buduję napięcie, skoro wzięliście, prawda, mnie tutaj na ostatniego, bo prawdopodobnie ktoś odmówił, to mówię to, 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 to bo tak mówię, zapraszasz głównie, prawda, sprzedawców, a nagle pojawił się człowiek, człowiek z finansów, no to, to faktycznie już tam musiało brakować gości.
<laughs> No tak, no tak, no ale nie chciałem tego tak. No, no już grubo było, tam wszystko już poszło.
O, tak myślałem, ale już tak wracając do głównego wątku, to tam właśnie o tyle to bardziej bolało, że to dotyczyło klienta, któremu wiele zawdzięczałem, też przy którym się wiele uczyłem. Też właśnie z tego miejsca serdeczne pozdrowienia do, do dyrektora rozwoju sieci dealerskiej z tamtych czasów, Sławka Nowaka, dobrze ci znanego, ale już to się odbywało poza nim. I czego to dotyczyło? Dotyczyło to tego, że braliśmy udział w przetargu na dalsze dostarczanie usług, kompleksowych usług szkoleniowych dla wtedy jeszcze grupy P S A, ale ona już się, no już się dochodziło do transformacji, teraz to się nazywa cały ten koncern motoryzacyjny Stellantis i wydaje mi się, że, że będę mówił o sobie, bo nie lubię mówić w taki sposób komunistyczny w liczbie mnogiej, że my czy ktoś. Wydaje mi się, że źle zdiagnozowałem, co tam się będzie działo, bo zrobiłem wszystko wbrew sobie.
Mhm.
I to jeżeli miałbym wyciągnąć i już teraz powiedzieć jakieś główne wnioski, to żeby nie robić wbrew sobie, żeby robić zgodnie z własną intuicją i z własnym, i z własnym profilem, bo zacząłeś tutaj bardzo fajnie o mnie opowiadać, za co dziękuję. Mówiłeś o tych liczbach, a ja pojechałem na tą prezentację do Paryża z jakąś prezentacją marketingową, przy całym szacunku do działu marketingu. Ale jak się okazało, mówiąc trochę z francuskiego, interlokutorem naszym po stronie tejże firmy byli, były bardziej osoby z działu zakupów, z kontrolingu. Więc jak się pewnie domyślacie, czy ty się domyślasz i nasi słuchacze, no, opowieść o tym, co zrobiliśmy w ciągu ostatnich sześciu lat, była bardzo ciekawa, ale wydaje mi się, że zabrakło liczb, które, no, które dla tych ludzi były jakimś odzwierciedleniem faktów. I to uważam, jeżeli miałbym w ogóle tak wskazać największy fuck up sprzedażowy i, i takie zdarzenie, które dało mi wiele do myślenia, to jest to, to jest na pewno te, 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 te zdarzenie z...
No dobra, ale ty, ale to sobie pamiętam, pamiętam. Ale co się w takim razie, powiedz, yy, takiego wydarzyło, jak teraz to pamiętasz, że postanowiłeś pójść wbrew swojej intuicji?
Wiesz co, wydaje mi się to to, że my nie braliśmy udziału w tym przetargu jako nowy podmiot, tylko jako już dostawca usług. I wyszliśmy z założenia, że wszyscy o naszej znakomitości wiedzą.
Okej.
I pro...
Nawet w Paryżu.
Dokładnie tak. I problem polegał na tym, że o ile przedstawiciele, e, przedstawiciele importera w Polsce byli z nas bardzo zadowoleni, to nam komunikowali, <clears throat> tak, to reprezentant po stronie już działu zakupów, czy też działu szkoleń z, z ramienia importera we Francji, no nie miał takiej wiedzy. Oczywiście mógłbym mu zarzucić, że miał taką wiedzę, ponieważ na spotkaniach miesięcznych, gdzie brałem udział w takich spotkaniach miesięcznych, gdzie, gdzie wszystkie rynki się spotykały online, to nasze dane były prezentowane i my jako Polska byliśmy w czubie wykonalności różnego rodzaju szkoleń, czy to stacjonarnych, czy online, no to nie, nie są jakieś przechwałki, tak faktycznie było, bo od strony takiej e, analizy bardzo o to dbałem, żeby sieć wykonywała wszelkie szkolenia, więc mówię, przeważnie jesteśmy w pierwszej trójce e, krajów e, w Europie w wykonywaniu szkoleń stacjonarnych czy online, no to muszą to wiedzieć.
Tak.
Więc postawiliśmy, postawiliśmy, postanowili, postawiliśmy na to, że będziemy prezentować nasze dotychczasowe dokonania i jak to jest fajnie, jak to jest stabilnie, że to nie będzie żadnej rewolucji, tylko będzie ewolucja tego, z czego jesteście zadowoleni. Więc wydaje mi się, że jeżeli mógłbym odegrać tę scenę jeszcze raz, to trzeba byłoby przyjść na zasadzie, że nikt nas nie zna i, i, i skupić się na faktach i tym, czym się zajmujemy i tak dalej.
Mhm. No tak, ale to znaczy, że ktoś cię przekonał, czy żeś po jakiejś dłuższej analizie doszedł do wniosku, że ta twoja intuicja jednak wymaga korekty i nie ma co tak właśnie pokazywać wszystkiego od początku, to raczej lepiej założyć, że to już jest jakiś proces i wszyscy wiedzą, kim jesteśmy. No bo musiałeś gdzieś tam w którymś momencie zrezygnować z tego.
Wydaje, wiesz co, wiesz co, wydaje mi się, że to, że, że jednak to, to wynikało z moich przemyśleń, nikt mnie nie przekonywał, tak?
Okej.
Wiadomo, pytałem też na, bliż, na bliskich osób i, i czy powinniśmy iść w tę stronę i też, czyli bardziej tak jakby przedstawiać się, opowiadać o tych, fakt, o tych faktach. Uznaliśmy, że to byłoby dość nietypowe, tym bardziej, że siedzieli na tym spotkaniu siedzieli ludzie z Polski, tak?
Tak.
Czyli tak jakby trochę dla mnie to było takie nienaturalne, że wejdę i ci się, tobie bym się przy, przedstawił i cześć, jestem Kamil Grzesikiewicz i na co dzień zajmuję się finansami. No, być może powinienem to zrobić. Oczywiście można się zawsze w takich przetargach doszukiwać drugiego dna, ale ja nie jestem osobą, która, wiesz, koncentruje się na tym, żeby znaleźć powody swoich niepowodzeń.
Tak.
Najważniejszy jest wynik w życiu. No i
No tak, tak, tak. Ja się, wiesz co, ja pewnie, wiesz, bo to nie będę z tobą teraz dyskutował o technikach sprzedaży, prawda, ani w jaki sposób moglibyśmy coś tam zrobić lepiej, ale tak mi się, taka mała puenta, te dwie takie rzeczy ważne przychodzą mi do głowy, które mogłyby być takim chyba może dobrym podsumowaniem tego twojego fuck-upu. Pierwszy to jest właśnie to, że my często mamy jakąś pierwszą, taką pierwszą intuicję jako handlowcy. Ona wynika często z takiego jakby trochę na początku nonszalanckiego spojrzenia na świat, bez, bez jakby szukania logiki i analogii. Po prostu taka, takie pierwsze wrażenie. I często to pierwsze wrażenie się okazuje potem bardzo słuszne, a my je trochę dusimy, bo, bo, bo nam się właśnie nakładają różne rzeczy i, i, i myślimy, że to jest złe. To jest raz, a dwa, bo to też jest ciekawe, że takie założenie chyba o tym, że my jesteśmy znani, bo my już długo gdzieś pracujemy, w związku z tym ludzie wiedzą i znają nasze dokonania i może trochę tak chcemy być skromni czasem, albo no ile razy będziemy w kółko o tym samym powtarzać, prawda, że gdzieś tak trochę może zapominamy, że, że czasem pojawia się jakiś nowy gracz, który, dla którego akurat to może być ważne, prawda, jakiś opiniotwórca, w tamtym przypadku to właściwie też i w pewnym sensie taki główny opiniotwórca, jeżeli nie, nie już decydent, który może tego nie wiedzieć. To już oczywiście Francja to jest, czy tam jakiś inny kraj, to jest trochę inna optyka, ale to dotyczy też zwykłych firm, gdzie czasami przychodzę coś zrobić i tak chodzę, cześć kochani, także jakby chciałbym tu zostać. I tak trochę mam wrażenie, że nie przykładam się już należycie, starannie do jakiegoś procesu, bo mi się wydaje, no przecież mamy dobre relacje, współpracujemy od lat, to chyba wiecie, nie? To tak bym sobie to... Po...
Znaczy jest na pewno wiele racji w tym, co mówisz. I tak jak wspominałem wcześniej, no, pewne rzeczy na tamten moment, jeżeli bym je przeprowadził w tym alternatywnym scenariuszu, no to wydawałyby mi się nienaturalne. Ale tak jak mówisz, trzeba mieć zawsze wyostrzone zmysły, też pamiętać, że no, to jest pewnego rodzaju scena sprzedażowa, na którą się wychodzi i musimy odegrać swoje role. No i, i tam jednak było, było też takich parę innych czynników, no bo z jednej strony masz przedstawicieli z Polski, z drugiej strony masz przedstawicieli z Francji, może słabsze rozpoznanie terenu.
No tak, tak, tak. No, oczywiście.
Wiele wątków, o których tutaj chyba na antenie nie chciałbym też, też mówić, bo to mogłoby już zaczynać zakrawać o jakieś teorie, różnie tam opisywane, różnymi przymiotnikami, ale, ale jeżeli miałbym tak sobie na dzień, w swoim teraz życiu powiedzieć o jakimś takim fuck-upie, o którym raz na jakiś czas myślę, to z pewnością jest to ten.
A, dobra. Słuchajcie, no dobrze, to jest dobra rozgrzewka dzisiaj. Już dzisiaj nie będziemy kontynuować nowych wątków, bo nowe wątki będą dotyczyć fuck-upów innych osób. Jestem ciekaw po prostu, yy, tak jak się trochę umówiliśmy, o jakich innych fuck-upach różnych ludzi moglibyśmy pogadać trochę z takiej też optyki finansowej na przykład, prawda? To jest bardzo ciekawe. No dobra. Tak czy siak, mam nadzieję, że zachęciliśmy was do tego, żebyście jutro o godzinie dziewiątej zero dziewięć punktualnie włączyli, yy, chciałem powiedzieć, odbiorniki radiowe. Ale oczywiście tak nie jest. Yy, w dowolnej porze. Mamy podcasty, możemy robić co chcemy. Do usłyszenia zatem jutro.